Z okazji Black Friday przygotowaliśmy dla Was promocję na wybrane modele wędek. Zapraszam. Zacznijmy od najbardziej kultowych wędek S T Croix, czyli od premierów. Zostały nam ostatnie sztuki starych modeli, które widzicie teraz na ekranie. P S sześćdziesiąt sześć M F to wędka o długości metr dziewięćdziesiąt osiem, posiada gramaturę od siedmiu do ośmiu gramów. Jest to ostatnia sztuka, jaka nam została i można ją nabyć za sześćset siedemdziesiąt dwa złote. Z tej samej gramatury mamy trochę dłuższego P S siedemdziesiąt M F, który ma dwa metry i trzynaście centymetrów. To również jest ostatnia sztuka tego modelu i możesz ją nabyć za siedemset czternaście złotych. Z delikatniejszych mamy premiera P S siedemdziesiąt M L F o gramaturze trzy i pół do czternastu gramów. Ten model ma dwa metry i trzynaście centymetrów i można go nabyć za sześćset siedemdziesiąt dwa złote. Premier maski P M osiemdziesiąt X H F to wędka castingowa przeznaczona do łowienia sumów i dużych szczupaków. Ma on dwa metry i czterdzieści cztery centymetry i posiada gramaturę od stu siedemdziesięciu do trzystu czterdziestu gramów. Podobnie jak przy pozostałych premierach, to również jest ostatnia sztuka, którą można nabyć za dziewięćset siedemdziesiąt złotych. Kolejne wędki objęte promocją to MOJO M S S sto sześć M M dwa oraz M J C siedemdziesiąt sześć M H M F. Pierwszy z nich to wędka morska o długości trzech metrów i szesnastu centymetrów w akcji Moderate. M S S sto sześć M M dwa jest dwuczęściowy i obsłuży przynęty od dwudziestu jeden do stu trzynastu gramów. W polskich warunkach kij jest ciekawą opcją na sumy i inne większe ryby. Może być twój za siedemset złotych. Drugi MOJO, czyli M J C siedemdziesiąt sześć M H M F, to wędka castingowa o długości dwóch metrów i trzydziestu centymetrów. Jest w akcji Moderate Fast i obsłuży przynęty od jedenastu do trzydziestu pięciu gramów. Ma on zieloną korkową rękojeść z portugalskiego korka premium, czarne przelotki z pierścieniami aluminium oxide, a także blank, który został wzmocniony technologią I P C, która wzmacnia blank, wygładza go i zmniejsza ryzyko złamania wędki o pięćdziesiąt procent. Jest to ostatnia wędka ze starej serii MOJO, którą możesz nabyć za sześćset osiem złotych. Jeśli chodził Ci ostatnio po głowie zakup pierwszego kasta, to lepszego momentu nie znajdziesz. X-Trek to seria, która robi furorę na całym świecie ze względu na swój stosunek jakości do ceny. Są to wędki sprzedawane w zestawach z kołowrotkiem. Nad samą wędką warto się bardziej pochylić. W tej serii zastosowano włókno węglowe S C dwa, czyli taki sam materiał, z jakiego zbudowana jest seria Premier. Dostępne modele są do osiemnastu gramów i mamy na stanie zarówno dwuczęściowe, jak i jednoczęściowe. Mają one dwa metry i dwanaście centymetrów, a także dzieloną korkową rękojeść. Polecam, jeśli szukasz wędki na sandacza z dobrymi komponentami i nie chcesz na nią wydawać majątku.
Inną fajną opcją są wędki G X R Bass, które wygrały prestiżowe targi ICAST, zostały docenione za świetnej jakości włókno węglowe, dynamiczną akcję i pracę dołączonego do nich kołowrotka. Skoro już o nich mowa, G X R Bassy są sprzedawane z kołowrotkami Sevin, które zaprojektował Saint Croix. Z X-Treków zostały nam dwa ostatnie dwuczęściowe C T C S siedemdziesiąt M F dwa C oraz trzy sztuki jednoczęściowych C T C S siedemdziesiąt M F C. Jeśli chodzi o G X R Bassy, to tutaj została nam ostatnia sztuka G X R S siedemdziesiąt jeden M F dwa C. Są to bardzo dynamiczne wędki z mocnym dolnikiem, więc jeśli lubisz takie wędki, to polecam obie wymienione serie combo. Obie normalnie kosztują około tysiąc czterysta złotych, a teraz można je zdobyć za jedyne siedemset trzydzieści złotych. No za taką cenę to nic tylko brać. Ze starych Avidów Inshorów zostały nam trzy ostatnie W I S siedemdziesiąt sześć H F. Są to mocne wędki w akcji fast, których gramatura waha się od dwudziestu jeden do pięćdziesięciu sześciu gramów. Długość wędek to dwa metry i trzydzieści centymetrów, mają długi dolnik pokryty korkową rękojeścią, posiadają tytanowe antykorozyjne przelotki, a sam blank jest wykonany z włókna węglowego S C trzy, a także jest wzmocniony technologią I P C, która zmniejsza ilość złamań o pięćdziesiąt procent oraz sprawia, że blank ma płynniejszą akcję. Avido od zawsze są jedną z najchętniej wybieranych serii Saint Croix ze względu na swój stosunek jakości do ceny. Avida W I S siedemdziesiąt sześć H F zdobędziesz za tysiąc dwieście dwadzieścia siedem złotych. Ostatnią wędką, którą przeceniamy z okazji Black Friday, jest stary zielony Legend X X L S sześćdziesiąt osiem M X F. Tej legendarnej serii nie muszę chyba przedstawiać żadnemu fanowi S T Croix. Ten ostatni model posiada dwa metry i trzy centymetry długości i obsłuży przynętę od pięciu i pół do osiemnastu gramów. Wędka może być Twoja za dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli chcecie zamówić którąś z wymienionych tutaj wędek, piszcie do nas na biuro małpa zbik kropka com kropka p l. Oferta jest ważna do wyczerpania zapasów i będziemy rozpatrywać zamówienia od daty wpłynięcia do nas maila. Innymi słowy, kto pierwszy, ten lepszy i lepiej się pospieszyć, bo zaraz może ich nie być. Do każdej zakupionej wędki dołączamy voucher zniżkowy minus trzydzieści procent na dowolny kołowrotek Sevin, które cieszą się coraz większą popularnością wśród fanów wędek Saint Croix. Tyle od nas, widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Idę nad wodę. Do zobaczenia.